Była jebana.
Jak ja sobie tu biegnę, to baza jest, ale jest zabudowana z powrotem. Co to takie lagi na tym serwerze są? Ja pierdolę.
Nie wiem, ty masz youtubera to?
Już mnie wkurwia, mam.
To jest na dwa totemy. Tu jest jeden totem, a tam jest drugi.
Aha. <laughs> Niezła ta baza. HS, jakieś wiro. Kurtka. Jakieś śmieci same. O. Ty pierdolisz. Ile jest?
Otwierałem ci ścianę.
Zajebiałeś go, czy co?
44 D to 39 sek. Tepłem się na homa.
Aha. To nie za te rajdy jego. Kubuś pozdrawiamy.
Akcept.
<laughs>
Jeszcze raz.
No już.
Kurde, MK mi wypadła.
Niezłe te jego rajdy. Dawaj, pikamy tą bazę, co ten.
No.
Co on tam miał?
Czekaj, bo to ten zbije.
Wypadówkę bez dachu zrobił i chuj. Dobra.
O, kurde, myślałem, że moja MK jest. O, jest MK.
No jest, jest. Tak trochę powiem rakowo to zrobił. Bez C4 tam wbiliśmy. Ale. Ty, czekaj, tam jest dalej jeszcze. Dobra, pikamy.
O, trochę daleko tam jest.
No. Dobra.
Tylko tyle masek.
Jeden jeszcze. Skocz po ceki. No już się tepnął. Jebany.
Ej, sadzą nas.
Ta?
No.
<laughs>
Dobra, rajdujemy dalej.
Rajdujemy, jebać. Tylko półtora staka z cek tam mamy, nie? Pozdrow ich tam.
Pozdrowiłem ich serdecznie.
No to dobrze.
Trzymaj.
Jeszcze to jedzenie set homa sobie ustawię. Set home 3. Żebym miał bliżej, jakby ktoś nas ten. Masz taki też? O, to gitara.
Dobra.
Nie rozbroję z tej jednej.
Pierdolnie już? A jebaj.
Oni nas pikają, mamy inną bazę.
Tak szczerze to mi się nie chce tych kurwa tak składać. Tam 1000 D to jest, nie? Ponad.
Trzeba kogoś ten zatrudnić.
Trzeba jakiegoś młodego zatrudnić.
Jak już tam jest prawie 5 staków.
No ponad 5 taków jest.
Nie, 4, 4,5 chyba.
A, no to chyba, że tak. Aha, myśmy na dwie <laughs> ściany plantowali. Ja pierdolę. Dobra, nieważne. Czekaj. Plantujemy dalej.
No na tamtą to ona wybuchnie już.
Wiem. A, tu... A, ale tu koleś se kurwa pomyślił. Trzeba dwie ściany napierdalać, żeby wybuchło. Widzisz?
4.
Aha. Bo zrobił na pół, nie? I trzeba dwie ściany bić.
No.
A to nic, to będziemy jebać. Czekaj.
Mamy dużo tych.
Mamy dużo tak, dokładnie.
Czekaj, idę po kolejne może. Zobacz, jak tam nas pikają.
Nie, bo nie mamy wypadówki, nie, nie bierz. Wjebiemy się tam. Uciekaj. Aha, jeszcze jeden położyłeś.
No. Typo nam znalazł bazę do rajdu.
Wyjebał. <laughs> No dokładnie. Ja sobie tak tepam się chłopie na te hanksy. Tak sobie myślę, kurwa, coś tu rajduje, nie?
No trochę dużo tych betonu.
No, jest tam trochę tego. Trochę cech tu pójdzie.
Trzymaj.
No. Spytaj się, jak im idzie rajd. Powodzenia, że zrajduję.
<laughs>
Ile nas osób dzisiaj rajdowało? O kurwa, dwie ceki się położyły.
Znowu te same typy chyba to wcześniej.
Tak?
No.
Tylko żeby nam się przez skałę nie wjebali.
No.
A to banik będzie. O, admina.
Coś to ja mam screena, co mieliśmy. A ty masz tego, co więcej mieliśmy.
Akceptuj.
No właśnie się mi ceki skończyły.
Ja wziąłem 30.
No, pewnie. Uciekaj, uciekaj!
Kurwa, tepa mnie.
<laughs> Specjalnie. Aha.
Kozak.
No to nieźle. Sadź pod tam po prawej. Może się da przejść do następnej, to będziemy sadzić już następną. A. Rozłożył kurwa placki.
<laughs>
Nieźle.
Ledwo co się zabrał.
<laughs> O, jebło coś. Co tu je? Aha, ścianka u góry jebła. Nie, bij na... O, dobra. Jak tam chcesz.
Nie bać. Też czuję, że będą chcieli nam przez ścianę jebnąć. Znaczy przez skałę.
Pewnie ta.
Bo już tyle osób próbowało nas zrajdować.
Tu pomyślał koleś nad tą bazą. Bo tu tak wiesz, niby nie ten.
No.
Tak to byś walił na jedną, a tak to musisz walić dwie, nie?
Jakby zrobił jeszcze na drugi totem. No.
Tu jest przemyślana baza.
My tak plantujemy na pograniczu wszystkich cek.
No uciekaj.
Czy tych ścian.
Na czym?
To na pograniczu wszystkich ścian. I dlatego tak wybucha sobą.
Jak na pograniczu. Aha, bo tam jeszcze u góry jest.
No. No. Na środku tych wszystkich ścianek. Wszystkie ścianki naraz.
<laughs> Jebać. No w sumie tak, racja. Jeszcze u góry tam są. Jeszcze podwójna, nie?
No ja. Ile tej zabawy.
No to tu trochę to zejdzie, kurwa.
Ja już nie mam ceka, ty?
Dwie mi zostały. Skok, skisnij do bazy po ceki.
Ciekawe, jak tam koledzy rajdują.
Ja tak samo jestem ciekaw.
O, już przestali pikać. Bo się...
<laughs>
O, kolejna ceka poszła. Akcept.
Już.
Tam już będą mieli trudności z wejściem.
Kurwa, ile tego tam jest dalej? Masz taki? Daj mi pół.
No dałem ci. Leży tu.
Aha. Na co ludzie VIPa kupują na x1000, to ja nie wiem. Ależ mi położył tą T4, kurwa, nie. Nie, nie, uzbroić.
I tak zginąłem.
<laughs> Ile cek miałeś na sobie?
10. Staka bym nie przyniósł od razu.
<laughs>
Jeszcze by się zlecieli.
No. Kurwa, nie.
O, chyba ci się zginęło.
Ale to już wybucha, podlatuje i ten. Nigdy się nie nauczę, kurwa, poczekać, nie?
O, potem już są... Zielone też są, widzę.
Tak? To gitara.
Czemu w Kit Home dostaje się buty?
Buty?
No, zobacz, tutaj masz Kit Home.
Nie wiem. Może zebrałem. Nie, tam u góry nie plantuj, bo tam jest inna ta ścianka już.
Nie.
Ta.
Nie, cały czas to samo.
Nie, tam u samej góry.
Nie, zobacz co.
Co, inaczej zmienił tutaj?
Bo tam to już wybuch.
O Boże, chcę cię zebrać.
Jakby tylko na hangary przyszedł ktoś, to już po nas. Zlecieliby się jak psy. Do kości.
No. O nie, to jest to samo. No masz rację.
Bo tam był ten większy beton wcześniej.
Masz tak jeszcze? Czy nie?
Nie.
To ja idę do Homa. Masz jeszcze jedną? Ja idę na Homa pozdrowić tych, co rajdują. Dobry. A co wy tutaj, panowie, robicie?
A gówno.
A sprawdzamy wytrzymałość.
A to możecie... Aha, dobra. To możecie YouTube pozdrowić, bo odcinek nagrywam.
Bo wiesz, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Masz OC i AC na to?
Ja to mam wszystko, hopie. Jedziemy z bogaty hop.
Masz To dobra, to papiery są.
Ej, który teraz już dzisiaj to odbudowujesz?
Ja sobie jest bogaty chłop.
To pozdrówcie YouTube, ja idę dalej rajdować. A ja wam tu życzę powodzenia.
No, mamy czas. Ej, ale jak sądzisz, 7000 C4 starczy?
Dobra. No my tu, no żeby cię nie skłamać, to jeszcze tu stack C4 mamy. I ja ci powiem 4 staki deto i 89 jeszcze kolejnych.
Ale ja się pytam, czy nasze tam 7-10 tysięcy C4 starczy na to.
No, może. <laughs> Nie, powodzenia wam tam życzę.
Tylko teraz pytanie do ciebie, czy nie uciekniesz z itemami jak trzeba.
Nie, po co?
Bo jesteś...
A jaki masz nick?
Jak jutro jest swipe, to po co ja mam uciekać? Prezydent mam nick.
Napisz
A jaki
Dobra. Masz połowę cek? I się ciesz.
Co, tak wziąłeś?
Nie, 50.
Czekaj, tutaj. To by się plantować na tą boku.
Dalej, nie?
No. Na beton tam.
Odsuń się. Nie, na ścianę normalnie.
Na tą, to jest nami. Nie na tamtą.
Ty, tylko że ja nie mogę ten.
A, złamałem nogę.
Ale pizda. Wiem, no dobra, jebać w sumie. Będzie trzeba po kolei to chyba, bo tam będzie ciężko wskakiwać. Dasz radę uzbrajać?
No.
O, to easy. Ten, co tam skoczył, kurwa. Dobra, to ja uciekam.
Wszystkie trzy uzbroiłem.
To dobrze. Zaraz wyjebię którąś z bocznych i sobie będziemy mogli wchodzić.
Nie.
Tak. To ty tam skakuj, a ja będę je sadził.
Jak to? Ta górna mi przeszkadza. O, może pierdolił się.
Ale się wjebał tam. To już nie wyjdziesz. Ceki zebrałeś? To wyrzuć je lepiej, jak nie wyjdziesz, żeby ten. Aha.
Gdzieś przecież ja tam będę jeszcze raz wlatywał.
Ale nie, żeby się nie zbugowałeś. Aha, zajebało mnie. W skale. Beton wybuchł. A już opy są blisko przy tym rajdzie, już ci powiem, że już są bliżej.
No wiem.
Bo patrzyłem, to tam beton tylko został.
Trzymaj.
Zaplantowałbym ci na głowie, ale nie mogę.
Dzięki.
<laughs>
Pojebało mi się, które ten. Rozwaliłem, które nie. O, zielone.
Zielone. O.
No to szybciej zejdzie.
Skakuj tam. 3 zaplantuj. Wystarczy.
Żebym się zbugował. I pomyślał, że my to obejdziemy. Tą jedną cekę. Chyba.
Jeszcze gdzie jest totem, kurwa. Zaś mnie wybiło. Cały czas tak samo stałem i tamte mnie nie wyjebały, a te mnie wyjebały, nie? Teraz już jest łatwo skakiwać, także spoko.
Ktoś biegnie.
Zajebał mnie. Dobra. Leży?
No.
Nie słyszałem go.
No wiem, że ktoś biegnie.
No ale ja zbierałem lód, no. To trzeba uważać, bo tu się będzie kręcił. Ja sobie tu pompę szykuję już koło siebie. To tam.
To ja będę tutaj ginął z cekami.
No. Ty, kolega przyszedł. A nie, jednak uciekł. Wyjebało coś?
Tak. Skośno. A skośna...
O kurwa, tam się...
Skośna poszła na dwie.
Koleś. Leż.
A, ty. Myślałem, że on. Znaczy no.
Muszę spatrzeć, gdzie on ma odrodzenie. Nie wiem, czy w tym naszej klicie nie ma. Co była. A nie, bo tam to temu nie było.
Jebniemy mu odrodzeniówkę. Ty, on się tu respi gdzieś. Tu nie ma totemu.
Ale jestem kozak.
Czemu?
Totem.
Tak?
No nie mogę, 5 to tylko.
To ja tam idę już.
Nagraj, co tam było w skrzynce. Jakiś daresz.
No, 5 deta? Aha.
Ty patrz, tamtędy można naokoło sobie wejść. Kangą się zbudować. O.
Mówiłem, kurwa, że z drugiej strony też ten było. No dobra.
To beton jeden wystarczył żelazny.
Zjebaliśmy to. A jebać.
No nic ciekawego. No dobra.
No, dupac trochę. Tlecek. Ale mamy fuj tego. Dobra, chodź, idziemy na Homa zobaczyć, co tam się dzieje.
A tam nie ma bazy, przy skały wjechali.
<laughs> Dobry. A wy dalej tu jesteście? O kurwa.
Tak.
Patrz, wyjebali nam jedną skrzynkę.
Ty, bo oni są coraz bliżej. Dobra. To, drodzy widzowie, widzimy się w kolejnym razie.
Gdybym tutaj postawił, to by dwie wybuchły.
Ta, połóż. O ile nie jest ten zamurowane.
Nie, nie jest. Ej, to jest? Hangar?
Ta.
To nieźle.
Aha. <laughs>
Koleś kurwa bramę zrobił. O drewno.
Jałut, aha. Na górze jakaś baza niebieska jest. Nie rajdowane to było chyba.
To gdzie?
No to na górze, tam baza jest przecież niebieska. Wsadź to.
Idziemy.
Dawaj tu cekę kolejną.
Kurde, drabinka wybuchnie i będziemy musieli się postawić cykami. A czy ty nie mogłeś tego zniszczyć normalnie młotkiem? Tej bramy?
Nie wiem, nie sprawdzałem.
Da się radę wejść, czy trzeba cykami?
Nie, cekę potrzeba jedną. Idź po ceki.
To baza niebieska, no.
No.
I ty idziesz po cyki czy ja?
Idź.
Ile? 30.
Co?
30 już wezmę.
Znaczy wiem, że nikt tego nie zajął. Dziury.
Tepaj.
No.
Już 38 wziąłem, bo było tak udłużone.
No tak, tak. No tak staka wziąłem, bo mi się rozdzielać nie chciało.
<laughs> Nie trzymaj po...
Dawaj to.
Kurwa motek. No motek wziąłem. Dawaj motek.
Dalej.
No masz tam dwa ci dałem, dwa jeden.
Nie.
No weź.
Ty nie rajdowane, o kurwa. Tu nic nie będzie, ale jebać.
Daj motek. A tam 54.
<laughs>
Tak, kurwa, nie wiem, detonatorów wszystkiego.
No taka w chuj ukryta ta, nie? Wyjebane na środku, tu brama taka wypierdolona na pół tego.
No. No.
Aha. <laughs> 28 deto.
No, 25 deto.
<laughs> Ja pierdolę.
No to ten Daresz, wiesz, tam było te 5 DT. Na tej wielkiej bazie. Żeby zniknęła.
Po co nam te deto?
No, no.
Po co to bijesz? Zostaw im to.
Nie bać, żeby zniknęła baza.
Najebałem im dwa razy. Wsadzę im wypadówkę, kurwa. Może mają coś w środku.
To ja dał tam jak coś.
Koleś w szoku, nie? <laughs> Czeka ma przed ryjem. Koleś w szoku. Zamurował.
Co to? Dwóch typów.
15 cegi, 10 deto, easy. Kurwa, dwóch klipów za mną. Gdzie ty, łysy, jesteś?
Leżą obydwoje.
Dobra.
Tepnąłem go.
Nie mnie.
Za tobą jestem, Tivan.
Prezydent, chodź, dam ci autorkę, e. Chodź.
Czekaj, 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 czekaj. Kurwa.
Prezydent accept.
Zamurowali to, a ceki ma? Ma ktoś od nas ceki? O, są ceki.
Prezydent accept.
Czekaj, ja się tepam. Akceptuj ty.
Ja pierdolę.
Akceptuj szybko, ja mam ceki na sobie.
Ale i mnie nie ma w bazie, ja jestem na zimie, kurwa, w takim gównie.
No.
Tym co chciałem rajdować.
Pierdolę, mówię, weźcie sobie.